Droga krzyżowa wiodła Cię, Jezu, aż na Golgoty szczyt. Ciężar win ludzkich przygniatał Ciebie bardziej niż drewniany krzyż.
Kochani, jesteśmy przy pierwszej stacji Drogi Krzyżowej. Chcemy rozpocząć nasze nabożeństwo, ofiarować je jako po pierwsze dziękczynienie za nasze ostatnie rekolekcje parafialne.
Więc sokole pod skrzydłem swym, aż przed sam boski tron. Baranek Boży cierpi niezmiernie, by zgładzić grzechy i zło. I ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Pokonał życia swojego, gdzie był król świata całego, dokonał życia swojego.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż mękę swoją odkupiłeś wszystko świat.
Pan Jezus nie buntuje się, gdy ludzie Go krzywdzą. Jest cichy jak baranek. Czuje okropny ciężar na ramionach. Tak ciążą mu nasze grzechy. Jednak z miłości do nas bierze krzyż i rusza. Pan Jezus uczy nas wytrwałości w czynieniu dobra. Panie Jezu, pomóż mi podejmować wysiłek, a nawet cierpieć dla kogoś, kto tego potrzebuje, żeby stać się lepszym człowiekiem. Gdy wycierpiałeś, Ty wycierpiałeś przecież dużo więcej.
Jam cię wyzwolił z mocy Faraona, a Tyś przyrządził krzyż na me ramiona. Jam cię wyzwolił z mocy Faraona.
Panie Jezu, wiem, że za mało Cię kocham, a przez to za słabo kocham innych ludzi. To dlatego czasem brakuje mi siły i wytrwałości. Ale z Tobą mogę wszystko.
Przy tej stacji zawierzmy Panu Bogu dzieło, wielkie dzieło naszej parafii, ochronkę prowadzoną przez siostry służebniczki. Zawierzmy wszystkie dawne dzieci, a dzisiaj dorosłych parafian. Zawierzmy obecne dzieci. Zawierzmy te, które jeszcze będą kiedyś korzystały z funkcji wychowawczej, opiekuńczej, ochronki. Zawierzmy także nasze kochane siostry, siostrę Barbarę, siostrę Teresę, siostrę Łucję, które tworzą to wielkie dzieło. Zawierzmy także wszystkich pracowników naszej ochronki. Drogie panie pracujące przy wychowywaniu, a także te pracujące w kuchni. Niech Matka Najświętsza ma wszystkich w swojej opiece. Ogarnijmy modlitwą zwłaszcza te matki, które rozważają teraz w swoim sercu albo tylko w swojej głowie decyzję o zabiciu dziecka przez aborcję. Pomódlmy się za nich, bo zwłaszcza im jest potrzebna modlitwa i wsparcie ludzi wierzących, a także ich rodzin. Pomódlmy się za te matki, które przeżywają trudne chwile z powodu odejścia od wiary, od Boga, od tradycji rodzinnych ich dzieci, synów i córek.
I ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czemem zasmucił.
Cyrejczyk wcale nie chciał dźwigać krzyża Pana Jezusa. Zostaje do tego zmuszany, ale i tak naprawdę pomaga. Nawet dzieci mogą pomagać Panu Bogu i ludziom wtedy, gdy kochają innych ludzi i gdy się za nich modlą. Panie Jezu, proszę, pomóż mi widzieć Ciebie w każdym człowieku. Naucz mnie pomagać moim bliskim oraz kolegom i koleżankom, nawet wtedy, gdy mi się trochę nie chce albo gdy nie wierzę, że potrafię dobrze pomóc.
Przy tej stacji pomyślmy o osobach, które potrzebują naszej ludzkiej pomocy, naszego ludzkiego wsparcia. Pomyślmy o tych, którzy potrzebują może słowa pocieszenia, umocnienia.
Jam dla Cię spuszczał na Egipt karanie, a Tyś mnie wydał na ubiczowanie.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Krzyż do następnej stacji poniosą strażacy ochotnicy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany. Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przenajszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest, jedno, na którym sam Bóg jest. Słodkie drzewo, słodkie się, rozkoszny owoc nosiło. Słodka łaski drzewo święte, ulżyj członkom tak rozpiętym. Odmień teraz oną srogość, którą śmiało z urodzenia. Spójrz piółkno i cichukno, ciało Króla Niebieskiego. Gdy samo było dostojne nosić światowe zbawienie, przez Cię przewóz jest naprawion światu, który był zagubion, który święta krew polała.
Przy tej stacji pomódlmy się za tych wszystkich ludzi, którzy już nie mają siły walczyć ze swoim nałogiem, których pokonał grzech i wydaje im się, że mo- może ich pokonać na zawsze.
Pomódlmy się za wszystkich ludzi owładniętych przez najrozmaitsze nałogi.
Zmartwychwstanie Pańskie przyjdzie, Pańskie przyjdzie, Jezu nas. Na niebieskich turniach królem będzie snom.
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś wszystek świat.
Ja często współczuję Tobie i innym ludziom w ich cierpieniach, ale rzadko zastanawiam się nad tym, ile razy przeze mnie ktoś płakał. Ja nie jestem jeszcze kimś świętym. Czasem o tym zapominam i myślę, że już nie muszę się zmieniać. Proszę, pomóż mi wyczulić moje sumienie.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Pan Jezus trzeci raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś wszystek świat.
Już trzeci raz Pan Jezus jest przywalony krzyżem naszych grzechów. Ten upadek boli bardziej od dwóch pierwszych. Na szczęście Pan Jezus potrafi podnieść nawet najcięższe nasze grzechy, żeby nas od nich uwolnić. Panie Jezu, podziwiam Ciebie, bo i Ty, i tym razem nie poddałeś się, znowu powstałeś. Żałuję, że ja nie zawsze mam siłę i zapał, by się poprawiać i czynić dobro, że jestem blisko Ciebie, to mogę podnieść się z najgorszych upadków.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Bolesna, przyczyń się za nami. On szedł w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg, a idąc uczył kochać i przebaczać. On z celnikami jadł, on nie znał, kto to wróg, pochylał się nad tymi, którzy płaczą. Poniosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze ty.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś wszystek świat.
Pomyślmy o tych ludziach, którzy przez brak przebaczenia niszczą i zabijają innych. O ludziach, którzy rozpętali wojnę. O miłosierdzie Boże dla każdego z nich. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Tam na wzgórzu wśród skał stary krzyż on stał, symbol hańby, cierpienia i mąk. Lecz ja kocham ten krzyż, gdzie mój Zbawca i Mistrz swym oprawcom oddał się do rąk.